Idę wolnym krokiem przed siebie. Bardzo wolnym. Jestem sam pośród drzew. Ponad moją głową swe gałęzie rozpościerają dęby i buki. Wszystko okryte białym puchem. Jest zima. Słońce schowane jest za gęstymi chmurami. Przez gęste gałęzie dociera niewiele jego światła. Obracam się i spoglądam za siebie. Widzę jedynie wydeptany w głęboki śniegu tor mojej wędrówki. Moje ślady i nic więcej. Od kilku godzin idę wciąż przed siebie. Wiem, że muszę dojść do schroniska. Zgubiłem szlak. Nie mam nic do picia ani do jedzenia. Dawno już wszystko pochłonąłem, a plecak, który mam na plecach, służy jedynie jako dodatkowa ochrona przed piekielnym zimnem. Stawiam kolejne kroki, powoli, jeden za drugim. Śnieg jest puszysty. Zapadam się prawie do kolan. Wokół panuje totalna cisza, żadnego choćby pojękiwania ptaków. Jedynie lekki szum wiatru, który muska zmarznięte gałęzie. Upadam na kolana, opuszczam głowę. Ręce opadają bezwładnie w zimny śnieg. Mam już dość tej wycieczki. Jestem zmęczony. Moje stopy są zmarznięte i obolałe. Wysokie, przemoczone buty obcierają kostki. Jednak nie czuję bólu. Nie czuję mokra. W moim mózgu włączył się automatyczny tryb przetrwania. Muszę iść dalej. Muszę. Podnoszę głowę. Z wielkim problemem podnoszę się w górę. Wykonuję kolejny krok. Zauważam jasną przestrzeń kilkadziesiąt metrów przede mną. Tak, to koniec lasu. To musi być koniec lasu. Tam musi być to wymarzone schronisko. Może tam jest to już cholerne schronisko. Musi tam być. Musi. Moje myśli cały czas kierują się ku bezpiecznemu schronieniu. Uciec od zimna, chwycić w zmarznięte dłonie kubek z gorącą herbatą, zdjąć mokre ubrania, okryć się ciepłym kocem. Tak tylko teraz tego pragnę. Najbardziej tylko tego. Powoli kieruję się w stronę tego jasnego pola. Stawiam uważnie kroki, żeby nie upaść. Moja twarz jest zmarznięta, usta popękane z zimna. Na rzęsach spoczywają malutkie grudki lodu. Wciąż ruszam palcami u rąk. Cały czas poruszam nimi z wielkim trudem. Muszę pobudzać krążenie. Są zmarznięte, ale wciąż jeszcze potrafię nimi poruszać.
Przemoczone, zimne rękawiczki bardzo mi to utrudniają, ale nie chcę ich zdjąć. Zostało mi jeszcze kilkanaście metrów, może trochę więcej. Jestem prawie u celu. Słońce jest już nisko za horyzontem. Teraz widzę jego jasne, oślepiające światło. Oślepia mnie. Nie mogę patrzeć w górę. W dół także nie potrafię patrzeć. Biały puch odbija światło. Oślepia mnie. Potrzebuję schronienia. Natychmiast. Już. Wychodzę na otwartą przestrzeń. Rozglądam się powoli wokoło. Pragnę uchwycić jak najwięcej szczegółów. Tak jest na polanie, dużej polanie pośród gęstego lasu. Wiem, że muszę iść dalej. Nie mogę też zrezygnować. Nie tutaj. Muszę iść dalej. Muszę. Na otwartej przestrzeni wiatr staje się dokuczliwy jeszcze bardziej. Ostre podmuchy zimniejszego powietrza wkłuwają się w policzki. Odczuwany chłód jest coraz większy. Coraz trudniejsze jest poruszanie palcami. Mokre rękawice zaczynają zamarzać. Każdy kolejny ruch kruszy powstające na nich cieniutkie kawałki lodu. Jest okropnie zimno. Nie wiem dokładnie, ile jest stopni. Jak wychodziłem ze schroniska parę godzin temu, było jakieś minus dziesięć. Teraz jest dużo zimniej. Moje ciało nie jest przystosowane do takich temperatur. Mam na sobie bieliznę termoaktywną, dwie bluzy, kurtkę narciarską, spodnie puchowe, wełniany szal i czapkę. I nadal czuję potworne zimno. Ale mam cel przed sobą. Muszę dojść do schroniska. Muszę, mam cel. Mijam polanę i docieram do kolejnych drzew. Nad głową kołyszą się rozłożyste gałęzie pokryte warstwą śniegu. Nareszcie. Gęsto rosnące drzewa osłaniają mnie przed tym zabójczym wiatrem. Idę dalej. Wolno, coraz wolniej. Zahaczam butem o jakiś wystający korzeń. Nie potrafię dokładnie ocenić przeszkody. Za dużo śniegu wokoło. Upadam. Moje ręce zostają wzdłuż ciała. Nie potrafię ich wyciągnąć przed siebie. Moja twarz zapada się w białej substancji. Nie jest źle. Śnieg nie jest taki zimny, jak się może wydawać. Czuję ulgę na twarzy. Teraz osłonięta od mroźnego wiatru odpoczywa tulona puszystym okryciem. Muszę wstać, ale tak jest mi wygodnie, tak przyjemnie. Nie mogę tak leżeć. Muszę wstać. Zbieram siły. Powoli z trudem podciągam prawe kolano pod brzuch. Zapieram się na nodze i z wielkim trudem mozolnie przyklękam. Czuję na lewej nodze chłód. Odgarniam śnieg wokół siebie. But uległ uszkodzeniu. Spoglądam na niego. Podeszwa jest oderwana i odstaje w jego przedniej części.
Zmarzniętymi palcami dotykam buta. Sprawdzam jego stan. Jest fatalnie. Buty są całkowicie przemoczone, a do tego jeden ma teraz naderwaną podeszwę. To jakiś koszmar. Dlaczego to wszystko spotyka akurat mnie? Dlaczego teraz? Kurwa, popierdolony but, ja pierdolę, kurwa mać. Przez umysł przebijają się teraz tylko słowa złości. Wszystkie inne myśli są zdominowane złością. Staram się być spokojny, opanowany. Wiem, że to nic nie da. Nie ma co tracić sił na takie rzeczy. Muszę być spokojny. Poprawiam naderwaną podeszwę. Nie wygląda to dobrze. Wstaję podparty na rękach. Za każdym nowym krokiem do buta wdziera się zimny śnieg. Lodowe grudki, które z niego powstają, utrudniają chodzenie. Dodatkowy element pod stopą jest dokuczliwy. Przyspieszam kroku. Pragnę jak najszybciej przekroczyć próg schroniska. To musi być już niedaleko. Zaczyna się ściemniać. Nadwyrężona podeszwa odpada z buta. Zatrzymuję się. Patrzę w dół. Widzę rozwalonego buta. Obok leży oderwana podeszwa. Stoję i patrzę. W głowie szukam rozwiązania. W tych warunkach ciężko jest to ogarnąć. Mózg nie pracuje tak, jak powinien. Schylam się, rozwiązuję sznurówkę. Jak to dobrze, że jest taka długa, bardzo długa. Stawiam stopę na oderwanej gumie, obwiązuję buta i podeszwę kilkakrotnie. Dwie pętle z przodu i kolejna za kostką. Prowizoryczne mocowanie, ale powinno wystarczyć na jakiś czas. Wstaję, robię kilka kroków. Trzyma. Muszę teraz iść uważniej, nie chcę stracić osłony stopy. Zapadła ciemność. Nie wiem, ile czasu zajęła mi naprawa obuwia, ale jest już ciemno. Ciemno i tylko szalejący wiatr słychać pomiędzy koronami drzew. Wysokich drzew. Nie daję już rady. Moje nogi są zmarznięte i obolałe. Prowizorycznie naprawiony but się trzyma, ale nabiera coraz więcej śniegu pod stopę. Czuję mokro. Jest dobrze. Czuję to. Przy każdym kroku zaciskam palce u stóp. Muszę nimi ruszać, nie chcę ich odmrozić. Palce u rąk zaginają się coraz trudniej. Na zmarzniętych ustach mam krew, która krzepnie natychmiast po wypłynięciu z popękanych naczynek. Nie mogę się poddać. Muszę iść dalej. Muszę. Do celu. Potykam się i upadam. Tym razem wyciągam ręce przed siebie, amortyzują upadek, ale nie potrafię się podnieść. Z wielkim trudem obracam się na plecy. Mój oddech jest powolny. Leżę i odpoczywam. Wiem, że nie mogę za długo tak leżeć. Wiem o tym, ale jest tak błogo, jest tak spokojnie. Ale nie mogę. Muszę wstać, muszę się ruszać. Muszę, muszę. Wiem o tym.
Przewracam się na bok. Podciągam obolałe nogi. Staram się klęknąć. Sznurówka rozwiązała się. Podeszwa leży pół metra dalej. Chwytam ją dłonią w zamarzniętej rękawiczce. Przysuwam bliżej. Drugą ręką staram się chwycić sznurek. Nie potrafię. Rękawiczka jest za sztywna. Powoli chwytam w zęby jej koniec i zsuwam ją z kostniałej dłoni. Palce są całe czerwone. Jest źle, bardzo źle. Muszę znaleźć schronienie, byle szybko. Rozglądam się wokoło powoli. Szukam czegokolwiek poza drzewami i wszechobecnym śniegiem. Moja głowa zatrzymuje się w miejscu. Po prawej stronie, dosłownie kilkanaście metrów ode mnie jest domek. Tak, widzę domek. Schronienie, pomoc, ratunek od zimna. Ja pierdzielę, domek w środku lasu, co za szczęście. Mój mózg rozrywany jest w tej chwili przez niezliczoną ilość impulsów radości. Schronienie, nareszcie udało się. Siedzę na śniegu i spoglądam w kierunku domku. Niesamowite, mało brakowało, a minąłbym go. Idąc do przodu, pochylony z głową w dół, nie zwracałem na nic uwagi. A jednak jakaś dziwna siła spowodowała ten upadek. Właśnie w tym miejscu. Chyba ktoś nade mną czuwa. Chyba ktoś bardzo chciał, żebym go zobaczył. Ktoś chciał, żebym mógł odpocząć. Ja pierdzielę, niemożliwe. Ogólna dawka szczęścia zagościła w myślach. Byle był otwarty, ale szczęście niesamowite. Chwytam w osłoniętą, zmarzniętą dłoń podeszwę i sznurówkę. Wstaję. Nie wiem skąd, ale dostałem teraz nowej energii. Potrafię wstać i iść przyspieszonym krokiem. Docieram na ganek. Teraz mogę się przyjrzeć dokładniej. To drewniany domek. Stary. Wygląda na dawno nieużywany. Nieważne. Ma cztery ściany i dach. W środku temperatura musi być wyższa o kilka stopni niż tutaj. To schronienie przed wiatrem, przed zimnem. Wyciągam rękę w kierunku starej klamki. Jest metalowa. Chwytam ją zmarzniętą rękawiczką i naciskam. Czuję opór. Wytężam siły i naciskam mocniej. Klamka poddaje się. Jest, udało się. Ciężarem ciała napieram na drzwi. Z wielkim oporem ustępują. Otwarte. Co za szczęście! Wchodzę do środka i zamykam drzwi, opierając się o nie plecami. Jest ciemno. Przez niewielkie okno dociera jedynie blada poświata księżyca. Upadam na kolana. Nie czuję zimnego wiatru na twarzy. Co za ulga! Z ręki wypuszczam trzymane przedmioty. Głowa jest opuszczona. Wyrównuję oddech. Staram się odprężyć. Teraz czuję, ile siły kosztowało mnie pokonanie tej niewielkiej odległości.
Zdejmuję drugą rękawiczkę. Podnoszę obie dłonie wyżej, spoglądam na nie. Staram się jak najwolniej, jak to tylko możliwe, zgiąć palce. Czuję ból, ogromny ból. Przysuwam dłonie bliżej ust. Chucham. Wiem, że to nie ma sensu, ale tak mnie nauczyli za dziecka. Chucham i zginam. Z każdą minutą odczuwam coraz większy ból w palcach. Są mokre i zimne. Nie widzę ich koloru. Nie w tym świetle. Ponownie staram się zgiąć zmarznięte palce. Powoli udaje się. Powtarzam tę czynność kilkukrotnie. Krążenie powraca do opuszków. Chucham dalej. Muszę je rozgrzać. Muszę, muszę. Podnoszę powoli głowę. Rozglądam się po wnętrzu. Wygląda jak typowo leśny domek. Klimat lat osiemdziesiątych. Jedno pomieszczenie, jedno okno. Duży stół i trzy krzesła. Na stole znajduje się talerz i dwa kubki. Na wszystkim osiadła gruba warstwa kurzu. Przy przeciwległej ścianie na ziemi leży stary materac. Jest na nim kilka zakurzonych koców, a raczej szmat. Upływ czasu był bardzo widoczny. Pod sufitem wisi kilka starych poszarpanych pajęczyn. Pewnie od kilku tygodni nie ma tutaj żadnego pająka, albo zimują, do wiosny nie wyjdą. Dopiero może pierwsze muszki wywabią je z zimowych kryjówek. Odczuwam strach, lęk przed małymi zamkniętymi pomieszczeniami. Nigdy wcześniej tego nie odczuwałem. Jednak teraz mój strach jest coraz większy. Nie wiem, co to za domek. Nie wiem, do kogo należy. Jestem sam, totalnie sam. Nie mam jedzenia ani picia. Jestem mokry i zmarznięty. Można powiedzieć, że walczę o przetrwanie. A w takich sytuacjach uczucie lęku jest dodatkowo pobudzane. Ale wiem, że to tylko mały domek w lesie. Wiem, że tutaj nikogo nie ma oprócz mnie. Nikogo. Wiem to. A mimo wszystko się boję. Bardzo. Teraz muszę odpocząć. Z samego rana trzeba iść dalej. Muszę dotrzeć do tego schroniska, ale teraz muszę się zdrzemnąć. Muszę nabrać sił na jutrzejszą wędrówkę. Podczołguję się do starego materaca. Rękoma przerzucam koce. Nie są takie złe. Ściągam z siebie mokrą kurtkę i spodnie. Rozkładam je na podłodze z nadzieją, że do rana trochę przeschną. Resztkami sił wdrapuję się na materac. Narzucam na siebie śmierdzące stęchlizną szmaty. Cudownie, jak przyjemnie, ciepło. Już nawet nie przeszkadza mi zapach panujący wokoło, ani spora ilość kurzu. Nie ma wiatru, nie ma pieprzonego wiatru. Ogarnia mnie uczucie spokoju. Zamykam oczy, zasypiam.
Budzi mnie odgłos łamanych gałęzi. Otwieram prawe oko, przecieram twarz prawą dłonią. Drugie oko jest pokryte zaschniętą wydzieliną. Mam problem, żeby je otworzyć. Przykładam obie dłonie do twarzy w taki sposób, żeby zasłaniały usta i oczy. Chucham w nie kilka razy. Para z wydychanego powietrza ogrzewa moje zmarznięte powieki. Co za ulga! Kolejne chuchnięcie. Powoli staram się podnieść lewą powiekę. Jest! Udało się! Chucham dalej. Przecieram dłońmi po twarzy. Staram się rozetrzeć zmarzniętą skórę. Podnoszę głowę i otwieram oczy. W lewym oku wzrok jest zamglony. Lekko je przymykam. Staram poruszyć się palcami u stóp. Tak, mogę nimi poruszać, ale sprawia mi to ogromny ból. Zginam kolejno nogi w kolanach. Lewa noga robi to bez problemu. Prawa stawia opór. Pomagam ręką. Udało się. Robię powoli kilka powtórzeń. Dolna część ciała jest bardzo zmęczona, zmęczona i obolała. Wokół panuje ciemność. Jedyne światło daje księżyc. Słyszę kolejne odgłosy łamanych patyków. Czy jest tu ktoś? Halo! Z wielkim trudem wypowiadam słowa. Czy jest tu ktoś? Cisza. Nic. Ustaje wszystko za wyjątkiem wiatru, który wiejąc wydaje charakterystyczny gwizd. Rozglądam się po pokoju. Wszystko jest tak, jak zastałem. Wszystko z wyjątkiem poskręcanych koców owiniętych wokół mojego ciała. Wszystko inne pozostaje w bezruchu. Ogarnia mnie strach. Jestem tutaj sam, sam w środku lasu, w pustym małym domku. Sam w środku mroźnej nocy. Przed oczami mam sceny z niskobudżetowych horrorów, filmów klasy B lub nawet C. Sceny z filmów, gdzie wszyscy bohaterowie giną, walcząc z papierowymi potworami. Zabijają siebie nawzajem. Ale tutaj jestem ja. To nie są aktorzy, to jestem ja. Tu i teraz. Nie muszę się bać przyjaciół, bo ich tutaj teraz nie ma. Jestem sam. Zupełnie sam. Ktoś czai się za drzwiami. Ktoś. Albo coś. Może jakieś dzikie zwierzę. Może za chwilę tutaj wejdzie i mnie zeżre. Słyszę ciche odgłosy. Odgłosy, które charakteryzują chodzenie po śniegu. Takie trzeszczenie. Są coraz częstsze, jakby ktoś chodził wokół domku.
Halo, jest tam ktoś? Staram się powiedzieć trochę głośniej, na tyle, na ile pozwala mi zaschnięte gardło. Gdybym miał chociaż jeden łyk wody, mógłbym wtedy powiedzieć głośniej lub nawet krzyknąć. Ale nie potrafię. W gardle mam uczucie suchości. Usta są popękane. Moja ślina jest gęsta i ma dziwny posmak. Tak, smak jeszcze czuję. Nie jest on przyjemny, ale odczuwalny. Nie mam zegarka. Nie wiem, która jest godzina. Nie wiem, ile spałem. Powoli odchylam się od ściany. Podpieram się na lewej ręce. Staram się odchylić i spojrzeć za okno. Podnoszę wyżej głowę. Za oknem widzę cień. Nie jest to cień rzucany przez drzewa czy gałęzie. To jest... To jest człowiek. Ktoś stoi za oknem. Ktoś stoi tam i mnie obserwuje. Tam ktoś jest. Kto to? Kto tam jest? Pomożesz mi? Masz trochę wody? Staram się zawołać stojącą za ścianą postać. Cień zniknął. Postać odeszła od okna. Słyszę ponownie ciężkie kroki. Znowu pękają suche patyki. Teraz głos dobiega z kierunku drzwi. On teraz stoi za drzwiami. Słyszę drapanie po drzwiach. Zaraz tutaj wejdzie i mi pomoże. Może ma wodę. Będę mógł się napić, pomoże mi. Przed oczami już widzę akcję ratunkową. Pomoże mi dojść do schroniska. Jestem uratowany, a jak dobrze, że tutaj się zjawiłeś. Dzięki ci, wybawco. Drzwi się nie otwierają. On nadal tam stoi. Słyszę ponownie odgłos drapania po drewnie. Dlaczego nie wchodzi? Dlaczego? Na co czeka? Drzwi są otwarte. Cisza. Znowu tylko szum wiatru dobiega do moich uszu. Halo, tu jestem. Wejdź, proszę. Teraz mój głos już jest mniej donośny. Błagam cię, pomóż mi. Ciszę przerywa stukanie w okno. Ciszę przerywa stukanie w okno. Odwracam odruchowo szybko głowę w jego kierunku. Widzę tylko starą, suchą gałąź z pobliskiego drzewa. Gałąź, która jest na tyle długa, że pod wpływem wiatru dotyka zmarzniętego szkła. Przybliża się do niej i oddala. Stuka w zamalowaną zimowym wzorem szybę. Wszechobecna cisza. Naprzemienne drapanie po drzwiach i stukanie po szybie budzą we mnie strach. Tak, ogarnia mnie coraz większy strach. Zaczynam się bać tego kogoś za drzwiami. Strach jest coraz większy. Nie chcę myśleć o tym, co może się zdarzyć za chwilę.
Może to morderca, może szuka łatwej ofiary. Jestem sam, zupełnie sam. Idealna ofiara, zmęczona i bezbronna. W mojej głowie powstają nowe wizje. Może tu wejść i zrobić ze mną co tylko zechce. Nie będę nawet miał siły się bronić. Jestem skazany na jego los. Czuję, że nie mam żadnych szans. Jestem zmęczony, bardzo zmęczony. Opadam na podłogę. Nie mam już siły się wspierać na ręce. Tracę siły. Nie potrafię już nic powiedzieć. Ogarnia mnie senność. Nie dam rady. Jest mi zimno. Cholernie zimno. Rób co chcesz. Tylko proszę, nie męcz mnie za długo. Ostatnie myśli są bardzo dołujące. Proszę, zrób to szybko, żebym nie czuł bólu. Słyszę mocne uderzenie w drzwi, które otwierają się na oścież. Do środka wpada powiew świeżego powietrza, zimnego powietrza. Jedyne, na co mam jeszcze siły, to podniesienie jednej powieki. W drzwiach stoi on, mój prześladowca. Jest ogromny. Na jego widok moje ciało przechodzi dreszcz. To prawdziwe bydle. Nie mam żadnych szans. To mój koniec. Powoli podchodzi do mnie. Klęka na jedno kolano, dotyka mojej twarzy. Czuję jego dotyk. Jest zimny. Wstaje i jedną rękę przystawia do głowy. Coś mówi. Nie rozumiem co. Ponownie się pochyla. Otula mnie starymi kocami. Jego ręce pocierają moje zmarznięte ciało. Czuję ciepło. Miłe, przytulne ciepło. Zasypiam. Budzi mnie brzdęk metalu. Powoli otwieram oczy. Światło. Białe światło nie pozwala mi podnieść mocniej powiek. Jest przerażająco jasne. Oślepia mnie. Nie czuję już zimna. W ustach ponownie zawitała ślina. Co się stało? Gdzie ja jestem? O, widzę, że już się pan przebudził. Usłyszałem męski głos obok. Niech pan odpoczywa. Musi pan odpocząć. Musi pan nabrać sił. Znaleźli pana w lesie. Był pan wyziębiony i mocno wyczerpany. Miał pan szczęście, że pana znaleźli na czas. Jego dłoń dotyka mojej. Czuję ciepło. Ciepło i spokój. Spokój, który płynie z tego głosu. Nie wiem, kim jesteś, ale dziękuję ci. Dziękuję za pomoc. Mężczyźni, którzy pana tutaj przywieźli, nie podali swoich danych. Powiedzieli tylko, że są pana znajomymi. Zostawili pana i odjechali. Niech się pan cieszy, że ma pan takich przyjaciół. Że nie zostawili pana tam w lesie samego. Miał pan duże szczęście.
Szukam wspomnień w myślach. Miałem przejść trasę do schroniska, miało to być kilkanaście kilometrów. Tyle mniej więcej pokazywała mapa. Szedłem sam. Jacy przyjaciele. O kim mówi doktor? Nie pamiętam nikogo. Nikogo. Chwila. Dom. Domek w lesie. Tak, tam ktoś był, obserwował mnie. Tak, przypominam sobie, to musiał być on, ale ja go nie znam. Nie wiem, kto to był. Mój przyjaciel? Który? Proszę pana, jeszcze jedna rzecz. Kieruję wzrok na lekarza. Pana przyjaciel zostawił dla pana kopertę. Prosił, żeby ją panu przekazać, jak się pan obudzi. Podchodzi do stojącej pod ścianą szafki. Sięga po leżącą na blacie kopertę. Podchodzi do mnie i wyciąga rękę w moim kierunku. Odbieram od niego tajemnicze pismo. Koperta jest zaklejona. Rozrywam niezdarnie jedną z jej krawędzi. Drążę dłonią, wyciągam ze środka niewielki skrawek papieru. Kawałek kartki, która wygląda, jakby była wyrwana z pośpiechu ze starego zeszytu lub notatnika. Jest złożona na pół. Rozkładam ją. Coś jest na niej napisane. Niestety, mój wzrok nie pozwala mi w tej chwili na odczytanie tekstu, który jest tam zapisany. Litery są rozmazane. Czy mógłby mi pan doktor to przeczytać? Wyciągnąłem rękę z kartką w jego kierunku. Nie widzę wyraźnie tekstu. Podchodzi bliżej łóżka, chwyta kartkę, spogląda na nią i czyta. Spogląda na mnie. Nastaje niezręczna cisza. Proszę pana, łapie mnie za dłoń. Ja nie rozumiem tego. Nie wiem, o co chodzi. Najważniejsze, że czuje się pan lepiej i że pana życiu już nic nie zagraża. Co tam jest napisane? Proszę. Siada na łóżku. Spogląda w moim kierunku. Kartka wypada mu z dłoni. Opada na podłogę. Bierze głęboki wdech. Z jego ust wypływają ciche słowa. Nie zaliczyłeś testu, mięczaku. Scenariusz Darecki. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.